Witam! Dzisiaj pokażę Ci trzy ćwiczenia na pośladki, na brzuch i na uda. Będziemy ćwiczyć z wykorzystaniem piłki. Ja mam akurat piłkę szwedzkiej firmy SISSEL. E, moja piłka ma średnicę sześćdziesiąt pięć centymetrów. Ustawiamy się bokiem. Przechodzimy, wchodzimy bokiem na piłkę. Proponuję zawsze wchodzić, e, do tej pozycji poprzez ugięcie górnej nogi w kolanie, ułożenie boku na piłce, tak, żeby cały tułów nam się tutaj z boku położył, kolce biodrowe w jednej linii. Wersja łatwiejsza z kolanem na macie. Wersja trudniejsza, obydwie nogi są wyprostowane w ten sposób, bądź jedna noga założona na drugą. Zaczynamy sobie na początku od wersji łatwiejszej. Możecie albo oprzeć dłoń na piłce, albo położyć na macie. Warto jest, żeby zaopatrzyć się w grubą dosyć matę, bądź jeśli nie macie na tyle grubej maty, można matę zwykłą zgiąć dwa, trzy razy, tak żeby po prostu kolano nie było obciążone i żebyście nie czuli dyskomfortu. No to zaczynamy od napięcia brzucha, pępek do kręgosłupa. Staramy się trzymać barki w jednej linii, głowa na przedłużeniu z kręgosłupem. Tak i jakbyście byli między dwoma ścianami. A i teraz na napiętym brzuchu podnosimy nogę w górę, palce point. Pozycja wyjściowa, noga jest w linii z Twoim biodrem. I do góry na wdechu wydłużasz nogę, na wydechu wracasz do linii z biodrem. Wdech point i wydech flex. Wdech i wydech. I wdech. I wydech. Wdech i wydech. Z każdym ruchem mięśnie nóg coraz bardziej nam się rozciągają. Cały czas kontrola z tułowia. Staramy się, żeby tułów nam się nie skracał. I robimy dziesięć razy. Wydech i wdech. Rób to powoli w swoim tempie. Poczuj, jak pracuje też pośladek. Ok, ostatni raz. I wydech. Zatrzymaj nogę. Stopa w ułożeniu point. Teraz nogę przesuwamy w przód, wdech. I do tyłu flex, wydech. Staraj się kontrolować tułów. Brzuch jest napięty, nie przesuwaj się na boki. Do przodu wdech i wydech. Do przodu wdech i wydech. Wdech i wydech.
Jeszcze dwa. I powrót. Przytrzymaj chwilkę. Point. I luz. Ok. Przechodzimy teraz centralnie na piłkę. Teraz wzmacniamy pośladki. Przejdź do pozycji, gdzie piłka jest pod Twoimi udami, z przodu nadgarstki pod barkami, barki daleko od uszu, pępek do kręgosłupa, ściśnięte uda i pośladki. Wdech i na wydechu. Rolujesz piłkę do przodu i wdech. I wydech. I wdech. Mocno ściskasz w górze pośladki, ściskasz uda. Cały czas trzymasz brzuch napięty. Nie przesuwaj się do przodu, tak? Górna część tułowia zostaje. Wydech i wdech. Zrobimy dziesięć powtórzeń. I wdech. I wydech. I wdech. Staraj się mocno pracować pośladkami. I wydech. I wdech. Jeszcze chwilkę. Ostatnie dwa. Koordynacja. Ok, to teraz troszeczkę utrudnimy. Wychodząc nogami piłkę kierując troszeczkę dalej, pod kolana. Ok. Trzymamy z powrotem, tutaj z przodu trzymamy stabilnie nadgarstki pod barkami, brzuch jest napięty. Wersja trudniejsza, proste nogi. I wdech. Możesz spróbować tylko kilka powtórzeń. I wdech. I wydech. I wdech. Ostatni raz. A teraz seria na drugą stronę. Na drugim boku. Tym razem zrobimy wersję troszeczkę trudniejszą. Przypominam, wersja łatwiejsza. Kolano jest oparte na, pił- na podłożu. Wersja trudniejsza. Obydwie nogi są proste. Złap balans, bo piłka, tak jak już na wcześniejszych filmikach mówiłam, jest przyrządem niestabilnym, a więc Twoje mięśnie muszą wykonać trudniejszą pracę, żeby się utrzymać. Ok, jak już mamy pozycję, Kontrolujemy, czy kolce biodrowe są równo. Napinamy brzuch, barki w jednej linii, głowa w linii z kręgosłupem. Podnosimy nogę. Rękę możesz dać za głowę, łokieć do sufitu. I wdech. I wydech, wracasz. I wdech. I wydech. Wdech. Unieś nogę, napręż. Wydech, odłóż do pozycji z biodrem. Wdech i wydech. To ćwiczenie nam też wydłuża mięśnie nóg. Chcemy mieć smukłe uda i mocne, ładne pośladki. Wdech i wydech. dziesięć razy. Zaraz przejdziemy do kolejnego ćwiczenia. Ostatni raz. Ok, dobra. To jeszcze jedno ćwiczenie. Tutaj wrócę do pozycji wyjściowej z kolankiem. Możecie zostać oczywiście, jak chcecie, w pozycji e, trudniejszej. Noga w górę i noga idzie w przód, wdech i wydech w tył. Kontroluj wszystko z mięśni brzucha. Wdech i wydech. Nie obracaj miednicą, długi tułów i wydech. I wdech. I wydech. Wdech i wydech. Wdech. Z każdym ruchem zwiększasz zakres. Twoje mięśnie się wydłużają. Ostatni raz. I wydech. Przytrzymaj na chwilkę. Trzymaj. I odłóż. Ok. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych ćwiczeń.